Powiem tak. No to jest <laughs> mega grube. Jakby ktokolwiek mi powiedział 2 lata temu, że będę miała milion obserwatorów na Instagramie, to bym w życiu mu nie uwierzyła, w życiu. Dzięki. Wow. Ja nie wiem, co się robi w takich <laughs> sytuacjach? Jestem tak przeszczęśliwa. Dziękuję wam wszystkim. Serio, jesteście najlepsi.
Mi się wydaje, że Ala wszędzie nalała tej wody obrzydliwej.
Eee, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Pachy byś ogolił, kurna.
Chłopie, jestem cały spalony. Kochani, dzisiaj gramy w Jaka to melodia. Fifi przygotował nam piosenki. Ja, After.